Siema ludziska, tutaj Adik jeden, dwa, trzy, cztery, dziewięć. No dobra. Hmm. Pozostały nam do kupienia dwa hasła. No i takie tam inne bzdety. Dobra, pokupię parę kart, żeby potem mieć już spokój.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
Okej, bierę.
Dobra, biorę to.
To świetny interes, Harry.
Biorę. To jest wkurzające, że za każdym razem trzeba podchodzić i jakieś tam swoje głupie teksty mówi.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Uff.
Jasne, kupuję to.
Ciesz się tą kartą.
No dobra, będę się cieszył tą kartą.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jeju, ile razy mam mówić, że chcę w...
W porządku.
Ty skubańcu.
To świetny interes, Harry. Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
No co ty?
W porządku.
To świetny interes, Harry.
A może wytnę kawałek tego filmu, yy, żebyście nie mieli za złe, że wam
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jasne, kupuję to.
was nudzę. A dobra.
To świetny interes, Harry.
Na razie sobie stąd pójdę. Ale lagi. What the f... Dobra. Najszybszą drogą. Tu jest chyba szybciej schodami. To siódme piętro. A może i nie. Kto wie, kto wie. Siema! Ups. Fortuna Major.
Fortuna Major.
To jest dziwne, to już się otworzyła Harry dopiero wtedy. Fortuna Major. Ha, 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 ha.
Cześć Fred, cześć George. Patrz na tę jakość, Harry.
Ej!
Prawdziwe cudeńko, nieprawdaż?
Nie, chcę od tego odejść. Nie kupuj, spadaj.
Chyba nie. Dzięki.
Chcę hasła. Moje hasła. Ej.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
Tym bardziej nie ja. No pewnie, że kupuję.
Świetnie, umowa stoi.
E, czyżby to kosztowało dwadzieścia pięć?
Przykro mi, Harry. Masz za mało pociągowych gust.
trzydzieści? Ej, no to sobie tutaj trochę powymieniam. Mhm.
Popatrz, Fred. Mówiłem ci, że Harry ma wyśmienity gust. Dobra, biorę to.
Wiesz, że tego chcesz, Harry, przy takiej cenie?
I jeszcze tak sześć.
Dobra, biorę to.
Właściwie Fred i George byli zawsze takimi postaciami, które bardzo lubiłem.
Eee,
E, ups, zły ten.
Musisz to sobie sprawić. Umowa stoi.
Tanio jak barszcz. Jesteśmy naprawdę zbyt hojni, George.
O tak, bardzo.
Świetnie, umowa stoi. Są tak popularne, że nie nadążamy sprowadzać do sklepu.
Nie nadążacie sprowadzać do sklepu, pewnie.
W porządku.
Jeden kupię i tak się zaraz pojawi. A?
Tanio jak barszcz. Jesteśmy naprawdę zbyt hojni, George.
Sami widzicie, teksty się powtarzają.
Dobra, biorę to.
Z tymi kartami...
Nawet nie wiedziałem, że to mamy.
O,
Rzadki okaz, Harry. Bardzo rzadki.
dwieście, spoko.
Dobra, biorę to.
Na inne rzeczy już mi i tak nie będą potrzebne fasolki chyba.
To niezwykle cenna karta ze sławnymi czarownicami i czarodziejami. Sprzedaję ją z prawdziwą niechęcią.
To po kiego wała ją sprzedajesz?
Umowa stoi.
O, to jest klasyczna karta kolekcjonerska.
No okej.
Jasne, kupuję to.
Znowu powiedziałem no okej, czy do okej. O, dobra, no tu jest taka, wiecie...
O, o nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska.
Naprawdę nie powinniśmy sprzedawać tego tak tanio.
Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
Wiecie, to jest naprawdę...
Dobra, biorę to.
Powiedziałbym wam, no nie wiem, czy chcecie. No dobra, tą kartą jest Harry.
Eee...
No dobra, już znacie ten sekret cały.
Lepiej nie wypuszczaj tego z ręki, Harry. Wszyscy trzecioklasiści tego szukają.
Mhm. Rozumiem. No ta karta to jest Harry.
Świetnie, umowa stoi.
No nie chciałbym wam zdradzać tych sekretów.
O, ładna karta.
No ale i tak nie zbiorę wszystkich kart, więc no fajnie, żebyście to wiedzieli.
Na taką cenę to okazja.
Świetnie, umowa stoi.
No i nareszcie to hasło. Chyba jesteśmy ostatni raz już w tym sklepie. No bierz to. No nie.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
I się nie dowiesz.
Umowa stoi.
Dobra. Narka. Dobra. Portrety. Teraz kupiłem to. Szóste. Szóste. Obydwa na szóste.
Fortuna Major.
To jest siódme. What, what the f...
Poliglota.
Hmm, może będzie coś ciekawego, bo się ładuje poziom. To dobry znak. Hmm, nie pamiętam tego miejsca. Ile sekretów? Zero. Ojeju, te pieprzone chopliki. A, gincie.
Zemsta Harry'ego! Ej, aha, no, to już się samo otwiera. Gra mi czyta w myślach. Młahahaha. E, what the f... Co on zrobił? Nie wiem, czy właśnie ten odcinek chyba zakończy całkowicie naszą przygodę w Harrym Potterze, jednak nie jestem pewny. No, niczego nie mogę być pewnym, niestety. Na pewno nie tego. Fasolki. <coughs> O, sorry. Jak to się otwierało? Aha, jasne. Spoko. Tak przypadkiem akurat jak my tu weszliśmy, to e, te książki się zmaterializowały. Ej, to jest what the... Fasolki, fasolki. I te, te takie inne takie te. Wiecie co, osiemnaście kart do końca to nie tak dużo. Więc będzie prawie na sto procent gra. Ale prawie.
Harry, podejdź tu!
Nie podejdę, wal się. A może. A i tak zapiszę grę. Kurde, mogłem najpierw kupić te, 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 te. Wiecie co, chyba w następnym odcinku dopiero zakończę serię.
Chodź tu!
Chyba tak. No tak. Ale nie wiem, czy na pewno. Ej, no podeszłem. Jeju, musiałem parę milimetrów.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
No pewnie, nie interesuje. A skąd? Po co mielibyśmy sześćdziesiąt dwie karty? No nie, co ty? Znowu to piwo, to głupie na zdrowie.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No. Profesor Armando Dippet. On był tym, no, dyrektorem Hogwartu przed Dumbledorem. Był dyrektorem przed Dumbledorem. Mój humor jest beznadziejny.
Harry Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
Świetnie, umowa stoi.
No i sześćdziesiąt pięć.
Proszę bardzo, Harry.
Nice.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
Umowa stoi.
To jego teksty mnie dobijają.
Ciesz się tą kartą. Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No go, go.
Dobra, biorę to.
Ciesz się tą kartą.
sześćdziesiąt siedem kart. Nice. Jeszcze raz.
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
Dobra, biorę to.
Proszę bardzo, Harry.
O, polas sobie. Wykupiliśmy wszystkie karty, jakie mogliśmy u tych kolesi. A, giń. U tych kolesi zdobyć. No. Nareszcie. <laughs> Kichawka. Kichawka. <laughs> Kichawka. E, z czego ja się śmieję? O, trzydzieści F P S-ów. Nice. O, co tu się robiło? Ojej. What the... Ups. Aha, no tak, jak mogłem zapomnieć. Dobra, ściana. Z książek. Yeah. Hmm, ciekawe. Ej, dlaczego żaden nie wpadł w moje ręce? What the... Hmm. Yeah. Hmm, nice. Aha, i tutaj. No i co, i jeszcze tym raz będę musiał nadejść pewnie. Aha, śmieszny jesteś. A jednak. Nara. Ups. Dobra, gdzie jestem bez jaj? O, karta. Ej, to jestem tu sam? A gdzie Hermiona i Ron? Co oni robią teraz, w tej chwili? Kurde, no pewnie. Co z tego, że naszego kumpla zabiją książki? Idziemy na pizzę. Co z tego, że nie będzie wybranca, który zabije Voldemorta? No ba. Chodźmy na pizzę. Uff.
Depulso! Depulso!
Aha, poradziłem sobie z wami. Ej, no ale dalibyście coś innego niż te fasolki. No i wykrakałem. Ale na co mi, te, mi to teraz potrzebne? No bo ja nie wiem. Ja nie wiem. Ej, moja żaba, moja żaba. Moja żaba. Hmm. Dobra, ja chcę stąd wyjść. Ten pokój jest przerażający. I długo oczekiwany bonus, czyli pokazanie wam wszystkich kart, jakie zebrałem. Yeah! Zejdę tylko na dół, pokażę wam to i owo. Yy, zakończę ten odcinek, a w następnym już na sto procent zakończymy ten let's play. I zapowiem wam kolejny let's play. Yy, o ile w ogóle ta gra będzie chodziła na więcej niż yy, osiem F P S-ów. Yeah, myślmy pozytywnie. <laughs> Dobra, oto wasz ten bonus długo oczekiwany. Najpierw czarodzieje. Więc wy sobie tutaj będziecie zatrzymywać.
Fulbert tysiąc
A. Zatrzymacie tutaj.
Ethelred Średniowiecze.
Dobra. Zatrzymaliście.
Oswald Beamish tysiąc osiemset pięćdziesiąt Ernest Diderot tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysiąc osiemset Edgar Zuckerberg
Zatrzymaliście. Zatrzymaliście.
tysiąc siedemset
No tu będziecie sobie musieli zatrzymywać, bo ja nie mam czasu.
tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem tysiąc dziewięćset Robert Stone tysiąc siedemset Profesor Amando Dippel, były dyrektor Hogwartu Arthur Dix tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem tysiąc siedemset Wilford tysiąc sto dwunasty tysiąc sto dwadzieścia jeden.
Dobra.
Tysiąc pięćset sześćdziesiąt tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć Fulbert czarodziej przepraszam. Chiński Fulbert tysiąc pięćset cztery Starożytny Jako pierwszy
Ups. Dobra.
tysiąc sześćset trzydzieści tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt
A, wysłuchajcie tego.
Sprodzono przy dwóch młodszych synów. Wzgórz
Tata roku. Dobra. Teraz wiedźmy.
Średniowiecze. Rosyjska
Haha, Baba Jaga.
Średniowiecze.
Lodra Green. Taka sympatyczna pani, która... Moment. No, aha, to ona mu podała to zatrute jabłko.
Średniowiecze. Złośliwi wiedźmy z zazdrości pokazał Spowodowała, że ułasiona szybka stara mateczka Hogwart.
Super. Chyba wszystkie. Wiedźmy. A to czarodziejki.
Doxa. Tysiąc tysiąc sześćset Czekunka Sykes, urodzona tysiąc dziewięćset Gloria Woodcock, tysiąc sześćset Wendelina Dziwacz.
O, została spalona na stosie. Już ją lubię.
Urodzona tysiąc Dorcas Wellcliff, tysiąc osiemset jedenaście Ignatia Wills-Smith, tysiąc dwieście Elfrida Clark, tysiąc sześćset dwanaście Zacharia Zmatały, tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć Skorski,
Ona mi przypomina Bellatrix. Bellatrix, no.
tysiąc Irlandzka kobieta.
A Bellatrix to zła kobieta była.
Pięćdziesiąt sześć Mirabella Park, urodzona tysiąc osiemset
Świetnie. Taka ciekawostka. Ona nie wygląda na szesnaście lat.
tysiąc siedemset
No bo tak umarła, jak miała szesnaście lat.
Autorka baśni
A wygląda przynajmniej hmm, dwa, dwa razy starzej.
książek zakazany
No, bez obrazy. Sorry. Okej, okej.
Ubijca, średniowiecze, Cyklop, starożytna Grecja, Niemist z Górnego Barnum, Goliat,
No, Goliata chyba wszyscy znają, nie?
Starożytna Harry Potter,
Aj! O, gwiazdy Quidditcha.
urodzony tysiąc dziewięćset jedenaście, Willow Jones, urodzona tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, Kapitan Bowman Lorraine, tysiąc czterysta czterdzieści dwa, tysiąc pięćset sześćdziesiąt, Sylwia Pojun, tysiąc trzysta dwanaście, tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem, jedyny sędzia Roderick Dudley, tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, szukający
Okej. Okay. Smoki. No mam niestety tylko cztery smoki.
zielony walijski, ten smok kolczasty walski, smok długoruk rumuński,
No i Rogogon.
węgierski, prawdopodobnie najbardziej
No i akurat za rok właśnie z nim będzie musiał Harry walczyć. Ale już nie wnikam.
tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem Marta Clark Dragon, urodzony Roderick
Nadal żyje. Haha.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, Lady Kamila Sanguina, tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden, tysiąc
Dobra. Y, teraz Topek. Oż, to jest...
Niekiedy mówiona
Topek, czyste zło. A.
zmuszona
Gnom, jaki fajny.
czai się w leśna drzew.
Wielorządki. Wbicie długiego, cienkiego żądła
Dobra.
lewitacji.
A,
Wielka kałamarnica.
jaka fajna.
Żeglarzy
O, mantykora. Fajna.
niebezpieczny.
W herosach dzikich hordach jest strasznie mocna.
Piękny
Ach, nie cierpię jej.
Wielki pomarańczowy ślimak z muszlą mlekową. Niebezpieczny jednorożec. Jednorożec wybuchliwe skoczy.
Mm, moment.
W zasadzie
To pokazałem? Pokazałem.
Rory górski, pospolity górski pająk. Bardzo silny, ale
Świetnie.
sztywny wejda, żyje zielone i
Dobrze wiedzieć. Okej.
Błękit pospolity, reprezentant algę odważający, odważający się zawsze
Świetnie. O, fu.
Stał się założyciel banku.
Hmm, jakoś się nie trudno namyślić.
Notorycznie naciąga się z wulkanu.
I tak to zakończyliśmy ten odcinek. Ej, czy ja zapisałem grę? Ops. Ej, nie pamiętam. To może zapiszę ją gdzie indziej jeszcze raz. Teraz się ze mnie śmiejecie, że już ją zapisałem, bo jestem pewien, że zapisałem, ale nie jestem pewien. Mhm. Masło maślane. Okej. Boczna komnata, boczna komnata, bum, bum. Dobra, w następnym odcinku zakończymy ten let's play, więc nie przegapcie! Nara!